Witam was serdecznie w kolejnym odcineczku Powrót do dzieciństwa. W dzisiejszym odcineczku jesteśmy w specjalnym miejscu. Tak, był ten odcinek. Kurde, tutaj nie postawię, bo tutaj mi zleci. Sorki, że długo nie było odcinków. Tak, dobrze widzicie. Brylok Zawiszy Grzmiąca. Oczywiście nie kupiłem, tylko wygrałem w losowaniu. W dzisiejszym odcinku tak samo jak ten balon. Miałem też zielony jeszcze. Też tutaj jest godło Zawiszy Grzmiąca. Może kiedyś jeszcze inne nagrody dostałem, ale to innym razem pokażę. Wracając do tematu. Przepraszam was, że długo nie było odcinka, ale miałem problem niestety z netem. Kon- skończył mi się konto, konto też mi się skończyło, więc nie miałem ani kontaktu z nikim, ani no, ani nie mogłem stawiać filmów. Ten zapytać się pewnie, po co ten balon tobie? To zaraz wam pokażę. Jak byłem malutki, wchodziłem tutaj z bal... Jak, jak byłem malutki i by, miałem balon, wchodziłem tutaj i sobie tak podbijałem. A na końcu jak mi się znudziło, to zna- znajdowałem coś ostrego i tak przebijałem. Zaraz wam pokażę. Tylko muszę coś, tylko muszę coś tutaj ostrego znaleźć, ale tutaj nie będzie nic pewnie problematycznego. Tu mamy szkło. Tu mamy balon z Zawiszy.
I właśnie tak się z nim stało. Jeśli ktoś by się... Jeśli będziecie ciekawi, co jeszcze dostałem oprócz bryloka, oczywiście się z wami pochwalę, może nie. O, tutaj jak pompowałem, to też tak pękł. Drugi. Dobra, kończę na dzisiaj odcinek. Jeszcze raz was serdecznie przepraszam, że nie było odcinka bardzo długo. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Jeśli to moja dziewczyna ogląda, a wiem, że to będzie oglądać, to przepraszam cię, że się tak nie odzywałem długo, ale to nie moja wina. I spokojnie. Wiem, co teraz to myślisz, te myśli, co ty myślisz. To tego się nie wyda-, to się nie wydarzyło. Nie będę mówił tego na filmie, bo mogą usunąć mi film, albo tym gorsza kanał. Więc do zobaczenia w kolejnym odcineczku. A, jeszcze jedno. Przepraszam was, że nie było live'a z, z meczu. Właśnie z Zawiszy Grzmiąca. Ale niestety nie miałem jak nagry-, nie nagrać, zrobić live'a, bo no, tym samych przyczyn, co, co nie mogłem nagrywać odcinków, ani stawiać. Znaczy, nagrywać mogłem. Dlatego nagrałem to wcześniej. Jak od razu dowiedziałem się, że nie mam neta. Czyli w piątek dziewiętnastego. Pewnie wleci ten film dwudziestego dziewiątego września. Wiem, że nie, że nie miało być ten... Wiem, tego dnia nie miał, nie miał być film, filmu żadnego, ale to będzie na, na przeprosiny takie, więc do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Mam nadzieję, że mi wybaczycie.